Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj rozbiorę taki silniczek. Jest to, nie znam się na prądzie. Ma 4 kable, to pewnie trójfazowy silnik. Waży, nie wiem ile waży. Dosyć spory moment, zaraz wrzucę wagę. I zobaczymy. O Jezu, kurwa. Moment, moment. Z 5 kilo? Więcej. Z 7 kg może ważyć. O kurde, czekajcie. Jedną ręką. 10,5 prawie. Z kabelkiem. Waży niecałe 10,5 kg. Rozbiorę go, nigdy nie rozbierałem takiego silnika. <clears throat> Zobaczymy, ile miedziuchy uda się odzyskać z takiego silniczka. Nie wiem, czy to będzie szybka robota, czy nie, bo nie rozkręcałem takiego. Jakieś sprzęgło. Pewnie było jakieś gumowe. Coś pewnie, coś napędzało, ale nie wiem co. Od szwagra dostałem ponad spalony silnik. A, tu była tabliczka, ale ktoś ją zamalował. Nie ma nic, żadnych danych. Znaczy nie widać, bo jest cały pomalowany na niebiesko. A taki na pewno nie był oryginalnie, bo ta mówka plastikowa też jest na niebiesko i ta słona widać, farba schodzi, także ktoś to prysnął na niebiesko. Cały ten silnik zresztą widać pod niebieską farbą, jeszcze jakaś siwa farba. Także szkoda, że tą tabliczkę tutaj zamalowano, bo <clears throat> tak bym wiedział chociaż, co to za silnik, jakie mocy. A tak nie wiem nic. Dobra, biorę się za rozebranie tego silnika.
Fajnie. Wyszło z łożyskiem. Dobra. To w sumie jest wszystko prawie stal. O, to łożysko było. O, to walnięte łożysko jest. No ale to nic, takie nie złom. Tylko jak ten pierścień ściągnąć? Nie mam ściągacza. Najwyżej a to aluminium młotkiem rozbiję i tyle, no co zrobię. I teraz tak. Najlepiej byłoby to rozciąć, żeby tutaj się z tym nie bawić. Przeciąć tu, na pół. Szlifierką kątową, tu i tu. I ładnie się rozejdzie. O, i to jest mój plan. Dobra, poczekajcie, moment, za kamerą przetnę na pół obudowę. I miedziuszka będzie na wierzchu. No i dupa. Muszę przerwać robotę, bo patrzcie, co się stało. Wyrwało mi tarczę. Na szczęście mam osłonę i okulary, także nic mi się nie stało. Ale w czym problem? W tym problem, że kurna ta gówniana szlifierka, którą używam od jakiegoś czasu, badziew taki, że głowa boli. Gdzieś kupiłem chyba w Biedronce. I dawno chciałem już ją wymienić na jakąś inną, ale no szkoda mi było, no bo chodziła cały czas, ale jest tak nieporęczna, ciężka. I co? Nie mogę odkręcić tarczy. Tak się zacisnęła ta śruba, a blokada już jakiś czas była wyrobiona i w tej chwili nie idzie ten. Nie mogę tutaj zablokować tego wrzeciona i no w żaden sposób nie jestem w stanie odkręcić tej tarczy. Tarcza jakaś kurna, nie wiem, czy krzywo coś złapałem, wyrwało mi i co, i się połamała, nie? A tu już tak ładnie prawie cały ten pierścień przeciąłem, bo wpadłem na pomysł, że go tu rozetnę, to on mi wyjdzie. No ale prawie cały przeciąłem. No i tarcza poszła. No też problem w tym, że nie miałem jakoś stabilnie mocno unieruchomione to. To było tak sobie na stole, tylko obstawione z jednej strony tym stojanem, a z drugiej strony jakimiś gratami, no i pewnie mi się tarcza lekko skrzywiła i wyrwało. To był ten powód połamania tej tarczy. No ale nie mogę kurde odkręcić, no skurczy. Już nie będę przeklinał, ale no się tu męczę już dłuższy czas po prostu, o. Ta blokada. O, tam czuć, że coś tam wchodzi. Te dołki, ząby, te otworki, ale no nie trzyma. A tu nigdzie nie podejdę żadnym kluczem też. Tu musiał mieć taki specjalny, bardzo płaski klucz, którego tak patrzę, ale nie mam, nie przypominam sobie, żebym miał taki klucz. Wtedy bym tu podszedł i bym tu kluczem A moment, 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 moment. Teraz mnie olśniło, bo mam od frezareczki taki płaski klucz.
Patrzcie, taki płaski. Czy to jest ten sam rozmiar? Kurde, rozmiar ten sam, ale mimo to, że jest cienki, bardzo cienki, to i tak, kurde, jest za gruby, żeby tam złapać tą śrubę. Ja pierdziule. Jaki bezsens. Tam są takie wypustki z jednej strony i właśnie te wypustki są właśnie z tej strony, gdzie klucz wchodzi i to przez to ten klucz nie chce też tam wejść. O, czekajcie, może jak go wbiję na chama, może coś z tego będzie. Szlifierkę i tak wymienię, ale się kurde zacisnęło, ja pierdziule. Szok. Poszło. Nie, nie poszło, klucz wyszedł. Nie chcę tego klucza zniszczyć, bo to jest od frezarki. Od wrzeciona. Ja pierdziule. No co za gówniana szlifierka. Gówno takie robią, że coś poszło, ale nie, klucz to wyszedł. O Jezu. Dobra, spróbuję jeszcze to odkręcić i dam znać, jak sytuacja. Kurczę, już tego nie odkręcę, nie ma szans. Dwiema żabkami ściągnąłem osłonę. Jedną żabką trzymałem tu, drugą odkręcałem tą nakrętkę. I kurczę, mimo to, że no, mam mocne żabki i to się nie ślizgało, widać, że te ząbki się ładnie wżarły, że tak powiem, w tą nakrętkę. Za Chiny nie chcę puścić. Tak mi się to zacisnęło, że koniec, nie? No ja pierdziulę, no. Ta szlifierka ma takie luzy. Chodzi jak... Oj kurde, dlatego pewnie tutaj się wyrobiły te. Próbowałem odkręcić. I ta blokada też puściła. No nic, jak już takie żabki nie dały rady, to już nie ma szans, żeby to odkręcić. Czyli co, w jednym z kolejnych odcinków zobaczymy, co się mieści w takiej szlifierce, bo ona już mnie tak denerwowała. Pójdzie na złom.
No nic, muszę kurde załatwić jakąś inną szlifierkę, normalną jakąś kurczę i dokończyć tą rozbiórkę, no bo tu dużo mi nie zostało. To przeciąć, odzyskam to aluminium, przeciąć tu, obudowa aluminiowa zejdzie, bo to jest aluminium. No. I tylko tu obciąć ten pierścień tutaj, tą miedziuchę tu w koło obciąć, wybić w drugą stronę i to będzie po robocie, nie? Szybko robota, ale no kurde, sprzęt nieraz potrafi zawieść. Dobra. Idę sobie na kolacyjkę. Jutro coś, nie wiem, może jakąś załatwię sobie szlifierkę i dokończę robotę. Na razie. No, wracam do rozbiórki silnika. Tak jak mówiłem chwilę temu, biedronkowa szlifiereczka wyzionęła ducha. Zepsuła się tutaj ta blokada, się wyrobiła. I nie mogę odkręcić tutaj tej nakrętki. Tarcza mi pękła, tak się zacisnęła, że nie idzie jej odkręcić. Spróbuję jeszcze w imadle złapać tamten pierścień i jakoś odkręcić, ale ona już ma takie luzy, że pójdzie na złom pewnie. I co? Oglądałem dzisiaj kurde szlifierki DeWalta, oglądałem na baterię. O, tarcza osłona by pasowała nawet. Identyko. Na akumulator patrzyłem, takie szlifiereczki, kurde, kupę kasy kosztują. I tak chodziłem, przeglądałem, przeglądałem i kupiłem Boszkę za 235 zł, taką małą szlifiereczkę. Na moje takie amatorskie używanie mi to wystarczy, mam nadzieję. Dobra, zakładam tarczę i dokończymy tutaj rozkręcanie tego. Udało mi się wybić. Tu na wpust było. Wpuścik powinien wyjść. No wychodź, kurna. Wychodzi. Na wpust. I teraz ta obudowa aluminiowa powinna ładnie zejść. O. No dobra. To idzie na złom. To idzie do aluminium, tylko tu jeszcze jest podkładka, widzę, stalowa. Tak. I tu już mamy aluminium. Tu też złom. Dobra, i teraz, tak jak mówiłem, <clears throat> rozetnę sobie. Tutaj ciachnę i tu ciachnę i ta obudowa mi zejdzie ładnie.
<coughs> Przepraszam. No, aluminium udało mi się odzyskać. To wszystko jest aluminium. Co, została mi tylko miedziucha tutaj, żeby to wydłubać. Przetnę szlifiereczką tu w koło. Wtedy postaram się wybić drugą stronę. Dobra, szlifierkę w garści, tniemy. No, obciąłem ładnie, moment sprawnie. Szlifierka, kurczę, Boscha dobrze się sprawuje. 235 zł i nie potrzebuję lepszej. Fajna. Lekka, poręczna. Dobra, teraz zobaczymy, czy mi się to uda w miarę łatwo wybić. Kurczę, nie idzie to tak, jak myślałem, że pójdzie łatwo. Nie idzie. Nie chcę ruszyć. Dobra, z drugiej strony obetnę przy samym tym brzegu, bo tu zostawiłem takie ranty i w momencie jak stukam, to się rozpłaszcza. Czekajcie, jakby to... Tak, obetnę to tu przy samym rancie. Zobaczymy wtedy. Dobra, zobaczymy teraz, czy to pójdzie, czy nie pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie. No, teraz idzie pięknie. Tylko kurde, za gruby ten bolec, za gruby. Cieńszy muszę wziąć. O, tym będę wybijał. O. Dajcie mi znać w komentarzu, czy aby to sprzedać, muszę wyczyścić. W sensie obrać z tych sznurków i z tej powłoki. Czy to tak po prostu przyjmą mi na złom jako miedź mix. Nie wiem w sumie, ja to obczyszczę ile mi się uda, ale nie wiem, czy jest to sens. Może nie trzeba tego czyścić. Dajcie mi znać w komentarzu. Dobra, moment tu obskrobię to i będę przechodził chyba co? Do podsumowania, bo już wszystko mam.
Dobra, na razie. Poszło bardzo sprawnie, bo wystarczyło 3 razy młotkiem puknąć. To jest tak kruche. Ten klej taki i takie płótno tam było z klejem. 3 razy młotkiem to się wszystko połamało, ładnie odpadło. Dobra, wrzucam wagę i ważymy. Tak pokażę Wam jeszcze, co udało się odzyskać. Czyli tak, aluminium, odlew, to wszystko tutaj to jest aluminium. Kabelek na razie sobie odłożę. Trochę miedziuchy też padnie. No tu jest stal, wirnik. Tu jest mosiądz pobielany i nie wiem, miedź biała, czy jak to nazwać, no razem zważę. No i miedziucha. Tak to tu wygląda. Dobra, wrzucam wagę i podsumuję to. Zacznę od stali. 7 kg 362 gramy po 75 groszy, 5,52 za stal. Aluminium odlew. <clears throat> Chociaż nie wiem, czy mi to przyjmą jako odlew, bo jest polakierowane, ale to chyba na to nie zwracałem uwagi przy aluminium. Ale to nie ma dużej różnicy między odlewem a mieszanym. Na razie policzę to jako aluminium odlew po 6,20. Tego aluminium mamy kilogram 762 gramy po 6,20, 10 zł 92 grosze. Mosiądz pobielany 10 gramów po 18 zł, 18 groszy wpada. No i miedziucha, miedź mix, niecały kilogram, 970 gramów po 28 zł, 27 zł 16 groszy. Łącznie za ten silnik uzyskałem ile? 43 zł 78 groszy. Niby niedużo, ale ile tam roboty, za dużo nie było. 1/4, 1/5 ceny szlifierki, którą musiałem kupić, bo ta, tak jak mówiłem, idzie na złom. Napiszcie, czy chcecie odcinek z tej szlifierki. Rozbiorę ją, jeżeli chcecie, i zobaczymy, co jest tam w środeczku. I tyle, no. Wkurzała mnie od dłuższego czasu, a tak mam teraz małego bożka i jestem zadowolony. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Dajcie łapkę w górę, jak się podobało. I co? Trzymajcie się, do następnego. Hej, cześć.